Siemanko, z tej strony Adamstok i dzisiaj jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj ze mną są moi koledzy. Jeden jest tutaj, nie mogę pokazywać twarzy.
Możesz!
Drugi tutaj, no dlatego mogę. Tak ono to wygląda.
Mnie też może.
No a to jest mój drugi <laughs> kolega. No więc dzisiaj otwieramy 7 paczuszek, tak?
Paczuszek.
7 paczuszek z szóstej serii.
To są Adama, to są Antka.
To są moje. To są Antka, mojego kolegi, a ten tutaj chłop nic nie ma. <laughs> Ale za to ma bardzo dobre super drinksy. Możesz je tutaj zaprezentować do kamery. Ma tutaj Oculus Max, Mr.
Proszę bardzo.
King,
Enigma.
Enigma, saneczki srebrne, no więc też nie ma słabych super drinksów.
Saneczki.
Tutaj jest kolejny.
Dzięki.
No dobra, no to zbierzemy się. To pierwszy kto otwiera? Może ja, bo ja mam mniej,
Ty, bo ty masz
A mogę otworzyć dwie swoich?
no.
Nie, jedno.
Dobra.
Okej. To kameruj.
Dobra.
Mnie na. Okej. Otwieram pierwszą paczuszkę. I
Szpieg.
Nie.
szpieg.
Myślałem, że to będzie ten.
Jak on się nazywa? Czekajcie, zaraz sprawdzę.
Jak on się nazywa?
To może na zmianę.
No dobra, na zmianę, ale najpierw zobaczę, jak się on nazywa.
Ej, paczuszka poleciała! A nie, okej, to...
On się nazywa Hidden Eye.
Hidden Ice?
Hidden Eyes, no.
Wow.
Okej, teraz chyba pora na mnie.
No, pora na ciebie.
No.
Mogę nagrywać twarz?
No możesz, oczywiście.
Okej. <laughs> No.
Okej.
Teraz nasz
I
Taki okol...
kolega.
teraz mamy agenta Hediego.
O kurde.
O, zielony!
Ja nie mogę. Ej, ale kolejny dzisiaj szpieg.
Ja też.
Dobra, te super zinksy tutaj kładziemy.
Dobra, dawajcie.
Ja przed filmikiem otworzyłem jednego też szpieg.
No, to dawaj, kładź, kładź, kładź.
No, szpiega. No to teraz ja, no to teraz ja.
No.
Wantek mi obiecał, że jedną paczuszkę.
No dobra, to teraz dawaj ty.
Oculus Max, witamy pana. Lub jakiegoś złotego...
Ta na pewno ci drapnie.
A nie.
Nie mów, że kolejny szpieg.
Nie, nie.
Nie, dobra, na szczęście.
Słaby jestem w dropięciu.
A połóż super zinksy tutaj.
To jest...
Aha, ja schowałem, sorry.
To jest...
Co za hoła. Siema.
Filthy Fighter.
Dobra.
Filthy Fighter.
Ja niestety zaraz go wyciągnę, ale teraz pora na mnie.
Nie, teraz ja.
Nie, no teraz Adam, teraz.
Ale Adam otworzył.
Ja otworzyłem.
No to
Twoją.
To jest mój zink w takim razie.
ja otworzyłem, ty, Adam. Tak.
No właśnie, no tak.
To żeby się nie pomieszały po twojej stronie.
Okej, i konik XD. On się nazywa Battle Horse, no.
A, ten Battle Horse chyba.
Okej, teraz pora na mnie.
Battle Horse.
Halo, halo, dzień dobry.
<laughs>
Dzień dobry, to fajne.
Oculus.
Nie, to nie. Myślałam pierw, że to Oculus, ale był pomarańczowy. Proca.
A, okej. To jest Sling Strike.
To jest spoko. Sling.
Sling Strike.
No to jest spoko.
Aha, no to...
Daj, ja mam tutaj większe doświadczenie.
Ja idę znowu ja!
Ile zostało?
Mi jeszcze dwie zostały.
Okej, zostały dwie paczuszki.
Błagam, coś fajnego.
Czy to jest kolejny agent Eddie?
No nie wiem.
Nie! Cherry.
O, czyli combo.
Combo Cherry.
Combo Cherry trafiłeś?
Dobra, i ostatnie.
Co ja robię w ogóle?
I ostatnia paczuszka. Chwila prawdy.
Laga!
Ostatnia paczuszka.
Chwila prawdy.
I kluczyk.
Bieg, klucz.
Ej, za tego się wymieniliśmy.
No i to są nasze dzisiejsze super zinksy. Pokażę coś z daleka. Odsuń się, Adam.
A jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
A jeszcze jeden? Okej.
A ten co
To są nasze dzisiejsze super zinksy. Chodźcie tutaj, zobaczycie. Chodźcie, chodźcie. Patrzcie. Chodź, chodź, chodź.
Ale każdy byśmy posprzątali.
Ale zobaczysz moje doświadczenie. To są nasze dzisiejsze super zinksy. Jeden to jest, to są Agent Hedy, klucz, wisienki, Cobble Cherry, ta
Combo Cherry.
Sling Strike, Sleepy Fighter.
proca, Sing Strike, Battle Horse i Hidden Ice.
A!
<laughs> No i to by było na tyle, a my się na dziś żegnamy. Pa, pa!
Pa!
Już żegnamy was. Nara, ludzie.